Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Mikołaj z Rolnika Ju kreska po lubię. Mikołaj z 4 edycji Rolnika niedawno powiedział sakramentalne tak. Uczestnik popularnego show TVP polubił o 32 lata młodszą Mart. W sieci pojawiły się zdjęcia młodej pary. Kreska o kontrowersji wzbudzi sukienka panny młodej. Mikołaj Korol 42 lata kreska ycia SP dzib ZCZ, liwym zwisku z kreska on. Niestety, jego ukochana zmarła. Dopiero po kilku latach o 2 kreska y psi poszuka nowej wybranki. W banie dlatego wziął udział w czwartej edycji programu Rolnik szuka kreska żony. 72-letni Mikołaj jednak nie wybrał kreska żadnej z uczestniczek hitu TVP. Mibo znalazł po sąsiedzku. Jego now ukochana okazała się o 32 lata młodsza Marta. Jeszcze przed lubem Marta i Mikołaj wzięli udział w programie W czym do lubu, gdzie Izabela Janachowska pomogła wybrał ukochanej rolnika sukni lubn. Ostatecznie wybranka Mikołaja za kreska Y jednak zupełnie in kreacji, co nie umknęło uwadze widzów. Szukasz perfum na jesień? Zobacz zapachy, które pokochały Polki. Mylabam, kreska E pójdzie w sukience z programu. Jaki sens ma ten program? Zaczęli komentować niepocieszeni internauci.